Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was, proszę Państwa, w ostatniej misji jeden siedem w grze Overcooked. Jesz ile chcesz dodatek.
Chinese New Year.
Proszę Państwa, aktualnie jesteśmy w misji jeden siedem, jest to ostatnia misja tego dodatku. No i w sumie też to jest przedostatni odcinek, bo oczywiście będzie jeszcze dla Was zrobiony jeden odcinek, podsumowanie gry sto procent. Jak to każdy dodatek nagrywamy, pokazujemy Wam, jak wygląda mapka odblokowana, jak wygląda sto procent w grze, no i pokazujemy Wam mniej więcej, gdzie jeszcze nam się udało zdobyć cztery gwiazdki platynowe. No na chwilę obecną mamy jeszcze trzy, bo nie przeszliśmy dodatku, e, tego, ale po tej misji na pewno ona się odblokuje, tak?
Tak.
Zmieniamy kucharzy i się zastanawiamy teraz, kim by tu zagrać. Kim grasz, bo ja w sumie nie wiem.
Ja tak sobie daję losowo, losowo, dopóki nie znajdzie się ktoś, kto mi się podoba.
To jak chcesz. Dobra, postacie wybrane, jedziemy. Mówię Ci już z góry, że biorę pierwsze.
No to ja biorę drugie.
Oczywiście testowaliśmy sobie tą, e, mapkę przed rozpoczęciem nagrywania, także myślę, że w jakimś tam stopniu jesteśmy przygotowani. No i let's go.
No to drugie.
No to pierwsze. Oho.
Okej.
Sorry.
Luzik. Dobra, zabieram się już za kolejne.
Ja już wydaję. Drugie biorę.
Już zrobione.
Aha, spoko.
Trzecie bierz.
Czyli też idzie z mango.
Tak.
I zaraz będziemy myć talerze.
Tak, ja już biorę to następne.
Ja już idę z jednym.
To myj talerze, ja tu będę kompletować.
Ty robisz dwa na raz?
Mogę, tylko daj mi ten, makaron. Rzuć. No to nie rzuci.
Makaron. Ja się pytałem, czy... Ja, to ja robię te drugie.
Dobra, masz pomarańcze.
Pomarańcza. Co?
Masz pomarańczę już pokrojoną.
No to dawaj, bo to już jest gotowe do wydania. I następne jest mango pomarańcza.
Dobra, też mam gotowe.
Ale to nie wydam bez ciebie.
Tak.
Daj mi talerz.
Już jest gotowe. Masz talerz?
Ja to wydam.
I nie mamy więcej talerzy. Biorę talerz. Wybacz.
Dobra, myj talerze.
To jest gotowe pierwsze. Rób następne.
Które robić?
To drugie rób.
O kurde. Z krewetką i ze stekiem powiadasz.
A to co? Mi się wkradło.
Dawaj, tempo, tempo, tempo.
Pomarańcza, pomarańcza.
Yy, co tu jeszcze mi brakuje? Kurde, tego.
Makaronu.
Talerze, jak sytuacja?
Idę myć.
Ej, tutaj też jest ta chochla.
Też, no.
Aha, to nie wydasz teraz tego.
No nie.
Masz.
Dzięki. Talerze umyte, jak coś.
Dobra. Tam ci dam kukurydzę, znaczy makaron.
Dobra, biegnę po pora i potrzebuję do tego steka.
Okej, masz.
Dobra, można robić to trzecie.
Z czym to jest?
Eee, tak.
Stek krewetka znowu, ta? To wrzucaj.
Dobra, ja idę z talerzami. Mamy deficyt, pamiętaj.
Okej, dobra.
Więc mamy na razie trzy dania gotowe.
Kurde, ale długo schodzi strasznie.
Dobra, ja to biegnę z wydaniem.
E, tu kukurydzy jeszcze brakuje. Dobra.
Pierwsze, drugie.
Drugie. I talerze.
Dobra, robię z krewetą już.
Słuchaj, ja będę mył talerze, a ty mi masz odpowiadać za palnik, gdyby przestało ten się palić.
Okej, ja biorę talerz, wydam ci już to.
Dobra, ja wydam.
Okej.
Idę myć talerze. Przykro mi, ja na razie stoję z robotą.
Okej. Luz.
A następne idzie pomarańcza winogron.
Dobra, widzę.
Zajmę się tym.
Już gotowe.
To jak chcesz. Masz wszystko?
Tak.
No to biorę talerz, dam to na talerz, ale jeszcze nie wydam.
Dobra. I to też będzie już gotowe. To ja wydam.
Dobra, talerz masz. I następny idzie ze stekiem, z krewetką.
Tak. To ja biorę to samego steka.
Kurde. Okej, tu...
I ostatnie dwa. Rzuć mi też makaron. Byle jak. No dobra.
A mi je pora. Dobra, ja sobie wezmę.
Dobra, dwa talerze. Mamy dwa? Mamy chyba jeden tylko.
Nie ma. Trzeba myć.
Jest jeden. Jeden muszę umyć.
Ja będę pilnował, czy to się robi.
Masz drugi. O. Był domyty.
Dobra. Wydawaj.
Ty pierwszy.
W ostatniej chwili.
Wiesz.
W ostatniej chwili. trzy, dwa, jeden, zero. Pięknie. tysiąc sto dwadzieścia.
No takie ładne dania mieliśmy teraz.
Kurde, jeszcze tutaj sześćset sześćdziesiąt chcieli, a my mamy tysiąc sto dwadzieścia. Pięknie.
Platynka jak byk wpadnie.
Cholera wie, ile dadzą. Jak dadzą tysiąc pięćset, to nie wiem, czy to będzie takie proste.
Niemożliwe, żeby dali, skoro jest sześćset sześćdziesiąt na trzy gwiazdki.
Nie wiem, ta gra jest nieprzewidywalna.
No, nie aż tak.
Proszę Państwa, zdominowaliśmy kolejny dodatek o nazwie
Chinese New Year.
Nowa gra, gra, nowa gra plus, proszę Państwa. Nowe wyzwania teraz może zdobyć nawet cztery gwiazdki, ale nie będzie to proste. My o tym doskonale wiemy, że to nie jest proste. W każdym bądź razie, podsumowując, mamy już cztery gwiazdki. O, jak widzicie, w sumie zrobilibyśmy to na platynę, no bo tutaj mamy tysiąc sto dwadzieścia, a tutaj chcieli siedemset osiemdziesiąt cztery gwiazdki.
Ym, do sedna. Proszę Państwa, odblokowaliśmy sobie kolejny dodatek. Znaczy odblokowaliśmy, przeszliśmy wszystkie misje. Na trzy gwiazdki aktualnie. Kevinów tutaj żadnych nie ma, więc żadnych misji pobocznych tutaj nie będzie. Ogólnie sprawa wygląda tak. Nagramy dla Was jeszcze jeden odcinek, podsumowanie gry sto procent. E, Pokażemy Wam, jak tutaj się prezentuje cała mapka odblokowana na sto procent oraz pokażemy Wam, gdzie udało nam się zrobić platynę, bo teraz po nagrywce pewnie będziemy się bawić w platynowanie tych niektórych misji. Oczywiście gdzie nam się uda, bo może tak być, że nie wszędzie damy radę, ale postaramy się zrobić no wszędzie te platyny. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także z naszej strony to tyle. Jeżeli Wam się spodobał odcinek, zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję, a my się bierzemy za platynowanie. Na razie, hej!
Pa.